Cześć, witajcie. Ze mną dzisiaj jest mój tata.
Siemanko!
I gramy w Gran Turismo.
Tak jest, dzisiaj jest wielki, wielki wyścig, tak Mikołaj?
Bardzo ważny wyścig
Bardzo ważny wyścig.
o Mini Clubman.
O Mini Clubman, Mini Clubman, tak, kto dzisiaj wygra, ten otrzymuje samochód.
Tak samo.
Dzisiaj jest środa, środek tygodnia, dokładnie środa, połowa dnia. <laughs> Tak? No to co, na Monzie?
Nie! Chciałem wam pokazać, że już mam Nürburgring.
No tak, już wszystkie tory są.
Tak. I ja czekam właśnie, jak twórcy coś dodadzą.
No tak. <laughs>
Jakieś poziomy i tak dalej. Dobra.
Na Monzie?
I nie.
A ja się już mam zalogować?
Ja już, ty jesteś już celowałem.
A, już jestem zalogowany. Okej, a na czym jedziemy w końcu?
Na okrężnej drodze. Taki zero wychodzi. Tylko odwrócone.
Ha. No dobra, i co? Walczymy o Mini Coopera Supervision, tak?
Tak.
No dobrze. Jakim samochodem jedziesz? Żeby było sprawiedliwie, to wiesz. No.
Ty wybierz jakiegoś, bo ja nie mam.
No nie wiem, no jedziesz swoim Datsunem, czy...
No.
No mi...
To jedziemy dwoma Datsunami? Czy nie?
Dwoma Datsunami jedziemy?
No. No.
Na pewno? To poczekaj, ty jedź Datsunem.
Nie, ty nie Beetlem.
Nie, no poczekaj, no ile ma Datsun? 300 koni, tak? No to ja też...
Prawie.
No prawie, tak. Ma 299 koni mechanicznych i waży 1100 kg, tak? No to ja też, słuchaj, wybiorę sobie taki samochód, który będzie, no, mocą zbliżony do twojego Datsuna. O kurczę, ty masz taki wóz?
Nie.
247, może ta, o ty, bym cię pokonał od razu. Cię wciągnął po prostu nochalem moim. Ale dobra, wiesz co zrobimy?
No co?
Ty tu miałeś takiego... O! Ja pojadę tym. Dobra, może być automatyczna. Miki, no takim jedziesz?
Nie! Co wybrałem?
A nie, Datsuna, no tak, dobrze, no. Ja pojadę Renault Sport, tak, RS, Megane, a ty Datsunem.
<laughs> Zaraz cię zgniotę na plac katyniowego!
No nie wiem, czy mnie zgnieciesz, bo ja tu jestem...
Ja jestem świetnym kierowcą Datsuna, pamiętaj! Nie jestem leszczem!
<clears throat> Dawaj, odpalaj, nie gadaj tyle. No nie ma co gadać, to trzeba jechać.
Nie, nie trzeba jechać.
Pamiętasz jak to ten? O kurde.
Aj!
O, w mordkę. A dlaczego taki tor wybrałeś?
Taki, bo mi się bardzo...
Ale to nuda jest ten tor. Co, w kółko będziemy jeździć?
Ale 10 okrążeń!
Ale nie, no Miki, no przecież to jest...
Ale 10 okrążeń to jest bardzo dobry tor.
Ale Miki, tu jedziesz tylko w kółko.
Ale no weź, no nie marudź.
Ale to jest lipa. Zamiast Monzę wziąć, świątynię Ferrari. A my będziemy w kółko jeździć jak te kowboje, co potem piją piwo, no. Dobra, wybierz jakiś to.
Druga próba.
Dobrze, zobaczymy, czy mnie rozwalisz. Proszę bardzo.
To nie, to nie, to nie.
Daj Monzę, Monza jest fajna. Każdy lubi Monzę.
Nie, ja lubię to.
Fani... To?
No. A może to?
No dobra, no to wieczorem, żebym nic nie widział?
No, już sam wygrał.
<laughs> No dobra.
Dobra. Czym jedziesz Mini Cooperkiem?
To ja jadę...
Zobacz, masz.
No to ty jedziesz Mini Cooperem?
Nie, ty jedź Mini Cooperem.
Nie, no to żeby było sprawiedliwie, to dlatego ci powiedziałem, ja pojadę tym. No, Holender ma mniej koni, jestem cięższy. Dobra, trudno. Trudno się mówi.
No właśnie, no dajesz, no.
Może być automat. Teraz wygrywam, proszę was, wygrywam.
<laughs> Nie, ja wygrywam, nie to.
Wygrywam po prostu.
Zobacz, jakiego masz gruchota, a ja zobacz, jakie mam piękne Zobacz, nawet jeszcze mam numer 1, no zobacz, Greedy Fugus.
Słuchaj.
No i zobacz.
To jest jeden z najlepszych hot hatchy.
Nie, nie, nie.
No tak. Tak.
Nieważne, normalnie jedź i tyle. Przygotuj tę głowę.
Dobra, tam zobacz. No leszczu. No jadę.
Pewnie będziesz jechał na 20 godzin.
Co jest? Masz lepsze przyspieszenie ode mnie. Muszę nadrabiać w zakrętach. Muszę po prostu perfekcyjnie pokonywać ten wąski tor. Gdzie ty znowu? Boże, kochany. Co ty za tory wybierasz? Najpierw na jakimś bucie żeśmy jeździli. Teraz gdzie my w Japonii jesteśmy?
No.
O Jesus!
Dobrze, wywróć się!
Jak tu wąsko. Ja się nie wywrócę, ja cię zaraz dogonię, przegonię, bo ja chcę mieć tego Mini Coopera najlepszego.
Nie ja! A potem rewanżyk.
Tak, ja go wygram, po prostu go wygram.
Rewanż. No nie, ja go wygram.
Ja go wygrywam.
20 okrążeń.
Wiesz, że musisz mi go kupić?
Nie.
Z swojej własnej kasiory zaoszczędzonej.
Nie, ja ci nie. Nie, to ty wydasz swoją.
No ja.
<laughs> Bo to jest podpięta twoja karta. <laughs>
No tak, no rzeczywiście. Jak to realnie. O Jezu, znowu się pacnąłem. Nie, no dorwę cię, no.
A ja wolę moją mamę.
Ty. Ale ja cię już, wiesz co? Ja cię już mam przed maską.
<laughs> Nie, nie masz zobaczyć, jak jestem daleko.
Moje Renault Megane RS po prostu jest stworzone do ulicznych wyścigów.
Nie, moje jest bardziej.
Chociaż twój Datsun też. Boże kochany, jak to szybko. Ile ja jadę? 120 po ulicach. Jesus. Cały czas. O rany, ty masz... Nie, no ty masz szybszy ruch znowu.
Jadłem. Ja mam Datsuna ulepszonego.
Kurczę. Pieczone. Cały czas masz większą prędkość.
No trudno się mówi.
Dobra, muszę się skupić po prostu, nie gadać tyle, bo non stop nawijam. Słyszysz ten ryk silnika?
Ja nie słyszę.
Dobra, zaraz się skupiam. Nie, no musisz mi kupić ten samochód.
Nie.
Kupisz mi?
Ale ja ci nie kupię, tata, bo przecież jest podpięta twoja karta.
Wygram. I które to kółko? Ile jeszcze mamy okrążeń? Zobacz, najlepszy czas mam.
Jeden, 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 jeszcze jedną, prawda?
Jeszcze jedno kółko?
Tak.
Gaz do dechy 200... Nie, no 200 na godzinę jeszcze nie osiągnąłem. Co jest z tym Renault?
Po prostu nie ulepszałeś.
O Jezu, w F1 to Renault daje ciała i teraz też! O Jezu, to jest taki ważny dla mnie wyścig!
No trudno się mówi. Nie, dla mnie ważniejszy.
Ty w swojej kolekcji już masz tyle samochodów. A ja?
No zero.
<laughs> Ja mam z 5, no.
Dużo masz, ale ty masz tą Toyotę. Super.
Jaką mam? Ja mam Toyotę?
No, ty masz super.
No ja nie chcę Toyoty, ja chcę tego Coopera! Tego Mini!
Wyżyn? O nie, to jest mój Mini Cooper.
A raz cię dorwę. Czy ty widzisz mnie już w lusterku?
Nie.
Nie widzisz? Holender, ja ciebie też nie widzę z przodu. Też nie, no widzę taki mały punkcik niebieski. To chyba jesteś ty.
A ja też. Nie, to nie ja, to nie ja.
To nie ty?
To jesteś ty.
No jak mogę być punkcikiem niebieskim, no?
Tak, jesteś.
Dlatego się cię pytam, czy mnie widzisz.
Nie, ja cię... A ja cię tam widzę.
Jest.
Ostatnie okrążenie.
Jak to ostatnie?
Muszę... No.
To ile ja mam do ciebie straty?
Bardzo dużo.
Ej.
Co ja nie usłyszę?
Niemożliwe.
No trudno się mówi.
A co się trudno mówi?
Zaraz zobaczycie, jak wygrywam ten...
Wiem, co się mówi. Skuś baba na dziada! Tak się mówi.
Nigdy nie skuszę, jak baba na dziada!
<laughs> Oran, jak tu wąsko, Miki. Normalnie jeżdżę jak tańczący zając. Normalnie boję się jechać tutaj.
Zające nie tańczą!
Tak szybko.
Zające nie tańczą!
To jest ograniczenie do 50.
No trudno.
A ja jadę prawie 160 na godzinę.
A zobacz, ile ja jadę.
A ile mam spóźnienia? Prawie sekundę do ciebie? Nie wiem. Czekaj, no bo nie wiem już sam, no. Jezu, znowu hamulec. Ten hamulec, on sam hamuje, czy ja mam hamować? Nie wiem już. Jak to działa?
Tak, to samo hamuję.
Jezu, jakoś kiwam się na boki cały czas.
A ja też. No zobacz, no.
O Jesus. A bo ty jedziesz na padzie, a jadę na kierownicy.
A co? Ja umiem jeździć na padzie, a ty nie umiesz.
No wolę na tej kierownicy. Jezus.
Każdy ma inne przyzwyczajenie.
Strasznie tu jest wąsko.
No co? To nie jest otwarty teren.
Ledwo co mogę opanować ten samochód.
O, niestety, już.
Zaraz wygram.
<laughs> Nie.
<laughs> Prawie że. Okej. Jeszcze ten zakręt. No.
Nigdy nie wygrasz!
Oż ty w życiu, no.
Mam Mini Coopera.
Holender. No dobra, gratuluję ci. Moje gratulacje. Moje, moje, moje.
Wygrałem Mini Cooper.
Czyli jaki samochód wygrałeś? Możesz pokazać?
Mini Coopera!
No ale to pokaż tego Mini Coopera.
Najstarszego Mini Coopera.
Który to jest Mini Cooper? Pokaż.
O, zaraz się zdziwisz. Kosztuje milion kredytów.
Pokaż, co to jest za wóz. Który? Pokaż.
Zaraz się zdziwisz.
Ja się zdziwię. No, zdziwię się chyba ceną.
No, to jest...
<laughs> Ile ja będę musiał zapłacić za tego Mini? Który to Mini? Pokaż tacie. Uuu, fajny.
Ile ma koni?
No jest całkiem, całkiem.
O, 394 koni.
Konie mechaniczne, tak.
No.
Moc maksymalna. No, powiem ci, że furka jest całkiem fajna. I kurczę, blacha, no! Miała być moja! Miała być po prostu moja.
Ale tata,
Miała być moja, ale przyszła mi obok, no.
ale też ja ci to kupię.
No śliczny wóz, Miki. Dobra, no nie ma co. Słuchajcie, na dzisiaj to koniec.
Tak.
Zaraz tutaj weźmiemy i dokonamy zakupu właśnie tego mini.
Ale zobaczcie najpierw kolory.
No tak, musisz sobie jeszcze wybrać kolorek. A my się z wami żegnamy. Do zobaczenia, do przyszłego wyścigu.
Nie.
Pa, pa!
Pa, pa.